Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii 1001 Drobiazgów chciałbym Państwu opowiedzieć o płytkach podłogowych i ściennych też. Zresztą w ogóle chodzi mi o ceramikę techniczną, która w jakiś sposób jest oznakowana. Może na początek weźmiemy taką charakterystyczną płytkę. Tu jest znak Willery Boch, czyli wytwórnia porcelany. Mettlach to jest jedna z lepszych tych wytwórni i jednocześnie miasto. I tu pisze DT Lissa, czyli Deutsche Lissa. No i Deutsche Lissa bardzo nam się kojarzy z naszym Lesznem jako Leszno, ale jest to Leśnica, jest to dzielnica Wrocławia, w części obecnie fabrycznej. Zresztą więcej na ten temat możemy się dowiedzieć z takiej płytki. Tu też właśnie wszystko pisze, że ta wytwórnia Mosaiken Platten Fabrik Deutsche Lissa właśnie wykonuje różnego typu ceramikę techniczną. I tak jak wspomniałem, ta Leśnica jest to obecnie dzielnica Wrocławia, 12 km od centrum, ale bardzo często ludziom się kojarzy z Lesznem, także nawet jak pójdziemy do kościoła Świętego Krzyża, to posadzka koło ołtarza jest wykonana właśnie z płytek firmy Mettlach i też na jednej z nich jest właśnie ten napis Deutsche Lissa. Zresztą ten Willery Boch robi też w innych miejscach swoje wyroby, bo tu mamy też właśnie Merzig, jest to obszar Sary, czyli też głębokie Niemcy i również Willery Boch płytka podłogowa. No oczywiście tutaj na przykład mamy w Turyngii wytwórnię Eisenberg, gdzie też właśnie jest, ta strona jest, jakby to powiedzieć, do ludzi, po tej się chodzi, a tej strony na ogół nie widzimy. I to są właśnie takie rzeczy, które unikają, a właśnie tego typu sygnatura, tego typu oznaczenie informuje nas, kto wykonał daną płytkę. Oczywiście, jeżeli mówimy o płytkach podłogowych, to tu mamy kolejną Willery Bosch, Mettlach, Leszna, inny kształt i to jest o tyle ciekawe, że tu mamy 1922, czyli wiemy, że ta płytka jest z rocznika 22, a z tej strony tak się elegancko prezentuje. Także znamy najczęściej tą stronę, a nie wiemy, co tam jest pod spodem. Oczywiście, jeżeli chodzi o tą Deutsche Lisa, no to tych płytek mam najwięcej. Tu znowu jest 1920, ale tu akurat nie ma napisanego, który to był rok, ale wiadomo, że jest to z tego dziesięciolecia. No a po tej stronie mamy elegancką płytkę. Czasami gdzieś jesteśmy w jakimś budynku, chodzimy, a nie wiemy, co tam pod spodem jest napisane. Oczywiście, jeżeli chodzi o ścienne płytki, no to na przykład to jest taka Cała część z dużego napisu. No i tutaj mamy też wytwórnię. Nie udało mi się zidentyfikować, co te znaczki znaczą, ale jest to też identyfikacja wytwórni, która robiła bardzo często w kuchniach czy w łazienkach były takie sentencje, takie napisy i to jest fragment takiego napisu. Oczywiście te płytki też mają taką prezentację tutaj tą frontową, a tu mamy firmę Wessen w mieście Bonn. Też sprawdziłem, ta firma działa od ponad 300 lat i nadal produkuje tego typu wyroby. Oczywiście jeżeli chodzi o płytki, no to tu też taka kolejna płytka. Te bardzo często są w jakichś mebelkach wmontowane, w jakichś elementach, już nie jest taka gruba, typowo ścienna i też posiada oznaczenie, które po założeniu już jest dla nas kompletnie nieczytelne, kompletnie tego nie będziemy widzieć. Jeżeli oczywiście chodzi o te różne napisy, to też chciałem pokazać bardzo ciekawą rzecz. W Goleszowie, to jest niedaleko Cieszyna, znajdowała się wytwórnia cementu. No i tak jak to się dzisiaj dzieje, ona gdzieś w końcówce XIX wieku została założona i na początku lat 90. XX wieku zaprzestała swojej produkcji. A to, proszę zobaczyć, jest cementowa beczułka i to jest reklamówka cementowni. Tu jest akurat cement portlandzki. W każdym razie jest to też, można powiedzieć, ceramiczna, bardzo piękna reklamowa rzecz, a tej cementowni już nie ma. Jest też w moim zbiorze cegła. Proszę zobaczyć, jakie piękne tutaj, jaka korona cesarska. Według mojej wiedzy, tam gdzie obecnie mieści się hala Trapez, mieściły się duże cegielnie i bardzo prawdopodobnie, że ta cegła została wyprodukowana w Lesznie. Co jest ciekawe, że normalnie jak cegła jest użyta, to tu jest spoiwo, tu jest spoiwo i widzimy tylko ewentualnie te boki. I też właśnie takie znaki identyfikujące, czy nawet bym powiedział reklamowe, które znajdują się na tego typu rzeczach, w przypadku zamontowania do ściany jest to już niewidoczne, także jest rzadka okazja, jak może wyglądać ozdobna cegła. I oczywiście są też różne wyroby ceramiczne, które są robione. Tu tylko nie chciałem takiego wielkiego garka przynosić, ale to jest pokrywa od takiego dużego garka. Tu jest też właśnie pojemność 20 litrów, tu jest znak wytwórni, który to zrobił i też właśnie tego typu element dociskał coś w jakimś tam słoju, w jakimś naczyniu, ale też właśnie w ten sposób powstawały napisy identyfikujące. Także zaczęliśmy na płytkach podłogowych, skończyliśmy na docisku do beczki i to jest też frapujące, że można właśnie wyszukując tego typu napisy Zacząć zbierać coś, co normalnie nie jest nam znane, bo chodzimy po tej części frontowej po płytkach, a od spodu nie zdajemy sobie sprawy, że czasami wiele informacji jest zawartych, a mnie jako antykwariusza zawsze tego typu rzeczy interesują. Dziękuję uprzejmie.